Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witamy Was w kolejnym podcaście na Chłopski Rozum, w felietonie. Dzisiejszym tematem będą przyspieszone wybory, tudzież referendum w mieście Częstochowa i w mieście Zawiercie.
Referendum. Zawiercie. Mhm.
Może jakieś słowa powiesz na ten temat? Czy ja mam tu przejąć pałeczkę?
Co my tu mamy? Tak.
Tak.
Terminy są konkretne. 18 października Częstochowa, 10 września Zawiercie, żeby uzbierać, tak, uzbierać odpowiednią liczbę podpisów pod tym wnioskiem referendalnym.
Tak. Zawiercie, czyli czas nagli. Tak. Dokładnie. Sylwetki kandydatów przedstawię.
Znaczy z kandydatów do odwołania, tak?
Kandydatów do odwołania, kandydatów na kandydatów do odwołania
Tak jest.
do referendum. W Częstochowie mamy pana prezydenta Krzysztofa Matyjaszczyka z Nowej Lewicy. Powody, dlaczego mieszkańcy chcieliby go odwołać. Zarzuca mu się wieloletnie zaniedbania w zarządzaniu miastem, chaos inwestycyjny i brak dużych projektów rozwojowych, złą politykę transportową, korki, komunikacja miejska, wysokie zadłużenie miasta, brak wizji dla Częstochowy jako ważnego ośrodka regionalnego. Inicjatorzy zbiórki twierdzą, że Matyjaszczyk po 15 latach zasłużył się politycznie i nie daje impulsu do rozwoju, tylko administrował w strategii.
Mhm. Uuu. Czyli co? Samorządowiec, poseł,
Tak.
zawód polityk.
Tak.
Teraz prezydent. Kojarzy ci się to z kimś? Wieloletni prezydent miasta, lewa strona.
Majchrowski, Kraków?
<laughs>
Majchrowski, Kraków, te klimaty, tylko on tam był już ponad 20 lat jakoś?
Mhm, chyba żeśmy to sobie wcześniej liczyli i zapomnieliśmy, kto wygrał, czy Majchrowski, czy Matyjaszczyk.
Tak. Majchrowski był dłużej, znacznie dłużej, tylko ja tego to już oczywiście nie mam, ale był dłużej.
Ale to każdy może sobie na internecie sprawdzić.
Tak, on był tam 18 albo 20 lat.
Tak, w każdym razie jest epoka przed Majchrowskim, epoka Majchrowskiego i nowa jego następcy właściwie.
Coś tego typu. Tak. I teraz jest nowa po. No ale mniejsza.
Tak. A o co Zawierciu?
W Zawierciu, więc mamy w Zawierciu, już Ci powiem, tak, z Platformy Obywatelskiej.
Anna Nemś.
Dlaczego mieszkańcy chcą ją odwołać? Tutaj sprawa jest świeższa, bo rządzi dopiero od 2024, czyli rok z hakiem, ale krytycy zarzucają jej nieudolne decyzje kadrowe i organizacyjne w urzędach, brak konsultacji społecznych przy ważnych sprawach, kontrowersyjne decyzje inwestycyjne i brak transparentności, ciągłe konflikty polityczne w mieście.
Króciutko.
W tle jest też niezadowolenie z faktu, że obejmując urząd jako doświadczona polityczka, była posłanka i wiceminister,
Poseł. Tak.
Obiecywała szybki rozwój i nowe inwestycje, a mieszkańcy nie widzą efektów. No w rok tak trochę ciężko coś, ale da się.
No trochę ciężko, musiała coś mocno zajść za skórę w takim razie.
Ogólnie się da w rok ogarnąć.
No da się, no to...
Tylko trzeba chcieć.
Zwłaszcza, że zaplecze ma, bo nie jest człowiekiem bezpartyjnym, tak?
Tak.
Tutaj ma całe zaplecze Platformy.
I jeszcze polityczne też, jako w końcu wiceminister, prawda?
No tak, jako wiceminister musi mieć tutaj jakieś...
I poseł. W dwóch albo trzech kadencjach była posłem.
Na pewno kadry mogłaby ściągnąć, jakby tylko chciała dobre.
Tak, poseł siódmej i ósmej kadencji.
No.
Także zaplecze polityczno-medialne ma, nawet jak przejrzycie jej sociale internetowe, czy tam miasta Zawiercia, tam się naprawdę dużo dzieje, więc ona medialnie jest. Czyli da się.
No właśnie, więc co się stało, że ludzie zbierają podpisy?
Jak do tego doszło, nie wiem.
Ja też nie wiem. No.
Mieszkańcy sięgają po referendum, to konkretna forma kontroli nad władzą. W obydwu miastach zbierają podpisy, by sprawdzić, czy prezydenci dalej im pasują.
Tak. No już.
Jak będzie, zobaczymy. Ponad 16 tysięcy podpisów w Częstochowie, blisko 3,7 tysięcy w Zawierciu.
Mhm.
To spore cyfry, terminy 18 października i 10 września, tak jak wspomniałaś.
Tak. Tak, no. Tak, tak, dokładnie. Tutaj liczy się frekwencja, bo tak, musi przyjść 60% ludzi, jeżeli oczywiście uzbiorą podpisy, które muszą, musi przyjść 60% z tych, którzy głosowali, żeby referendum było ważne.
Tak, która jest kluczowa. Głosujących. Z tych, którzy głosowali. Czyli ponad połowa.
Więc jest to wyzwanie.
Tak.
Tylko chciałam tylko tak powiedzieć, że ludzie, jak jest im dobrze, to oni nie chodzą na takie referenda, nie chodzą do wyborów dodatkowych, uważają...
Bo po co chodzić?
Właśnie. No i to jest taki problem, bo jeżeli jesteśmy już przy referendum, chciałabym poruszyć inny też temat właśnie referendów, bo ostatnio mieliśmy referendum ogólnokrajowe.
Tak.
Pamiętacie Państwo tą całą nagonkę na to, żeby nie brać udziału w referendum.
Było coś, było coś.
No, szanowni Państwo, jeżeli chcecie być częścią społeczeństwa, to trzeba wyrazić swoje zdanie. Nawet jeżeli pytania Wam nie odpowiadają, to idziesz, bierzesz kartkę i piszesz, ale głupie pytania, nie zgadzam się albo się zgadzam. A jak to się odbywa w takiej bardzo stawianej za wzór Szwajcarii? Ludzie właśnie korzystają z referendów. Nie robią, ojej, polityk za mnie zdecydował. Nie, biorą kartki i głosują. Jak coś im się nie podoba, to tam jest to jasno powiedziane.
Tak.
Więc referendum jest bardzo dobrym wskaźnikiem zmian społecznych i wartości, jakie społeczeństwo wyznaje.
Dokładnie tak. Czyli w skrócie mówimy sprawdzam.
Tak.
Mieszkańcy chcą sprawdzić swoich.
Mhm.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W tym roku ogólnie, w 25, odwołano prezydentkę Zabrza, a wcześniej były udane i nieudane referendum w regionie.
Mhm. Tak.
Częstochowa w 2009, w Bytomiu w 2012, a Gliwice czy Ruda Śląska zakończyły się klapą frekwencyjną. W tym przypadku może być podobnie, ale nie musi.
Tak.
Pożyjemy, zobaczymy.
Tak, to naprawdę musiało być ostro, że już tam odwołali prezydenta w Zabrzu, tak?
Tak.
W Zabrzu. No, bo zazwyczaj ludzie odpowiada, wybrałem raz, chcę mieć spokój na 4 lata. A tutaj musiało być ostro chyba.
Chyba tak. Co będzie? Zobaczymy.
Zobaczymy. To co, zaczynamy drugi temat teraz, bo dzisiaj mamy dwa.
Tak, drugi. Tak, wyjątkowo dzisiaj są dwa tematy, ale obie są związane z Częstochową.
Tak.
Drugi temat to jest...
Pielgrzymkowy.
Tak, to też. Leo Express wchodzi na trasę Kraków–Warszawa i rusza ze sprzedażą biletów od 1 marca 2026 roku. Planuje uruchomienie dwóch bezpośrednich połączeń dziennie w cenie już od 9 zł, ale to jest rabat taki na otwarcie, więc ceny będą wygórowane, ale nie tak jak nasze ukochane PLK PKP.
Mhm.
Za przejazd promo, a nie dzisiejszy standard.
Dobra.
Tak.
Ogólnie będzie taniej. Pytanie, do jakiego czasu będzie taniej.
Zobaczymy. Tak.
Zawsze jak wchodzi coś nowego, jest taniej. Czy to będzie operator komórkowy, czy to będą linie lotnicze. Zawsze na początku jest taniej. Potem wszystko się wyrównuje.
Chociaż z monopolem u nas na kolejach to już się powoli zmienia, skoro jeszcze mają wjechać koleje niemieckie i czeskie drachy też już kursują, także na powiedzmy odcinku tam od chyba no gdzieś tam od Wodzisławia do Przemyśla jeżdżą jednak czeskie drachy na tych wagonach ich.
Tak. Koleje niemieckie. Tak. Mhm.
Ale wracając, PKP Intercity, Pendolino pierwsza klasa na dzień dzisiejszy to jest bilet w cenie 282 zł, klasa druga to jest 108 zł. Intercity klasa pierwsza to jest 103 zł, dla klasy drugiej to są 79 zł. Sprzedaż biletów dla Leo Express mają już startować na odcinku Warszawa Wschodnia Kraków Główny od 16 zł klasa ekonomiczna, 50 ekonomii plus, 70 biznes, a 110 to jest premium, czyli mamy dużą przebitkę, jeżeli chodzi o Pendolino czy o klasę pierwszą, a Leo Express.
Tak. Tak. No zobaczymy, jak będzie dalej.
Tak.
Natomiast tutaj, jeśli chodzi o koleje niemieckie, to znalazłam taką ciekawostkę, że wymóg na trasie tam Warszawa-Berlin miał być początkowo 300 km na godzinę, ale czary mary hokus pokus zmienił się na 320 i spełnia to tylko jedna firma.
Mhm. Tak.
Skąd? Z Polski?
Z Niemiec?
<laughs> Nie z Polski. I no, to jest jedna rzecz, prędkość. A druga rzecz, no to szanowni Państwo, a czy my mamy w ogóle do tego tory?
Mhm. To powiem Ci tak. Maksymalna prędkość dla pociągów w Polsce to jest no, 160-180 km na godzinę. Gdzie odcinek tam Warszawa-Poznań był remontowany przez kilka lat, poszło na to sporo grubej kasy i czas przejazdu skrócił się o zabójczą minutę.
Mhm.
Także
Udało się. <laughs> Jest sukces.
dokładnie. Jest świetnie.
No, tak jak było z Pendolino, żeśmy kupowali. Pendolino rozwija prędkości zdecydowanie większe niż u nas.
Tak.
No a co jest problemem?
Tory były złe, szyny były złe.
Tory! Kupiliśmy Pendolino bez Pendolino tak naprawdę.
Tak.
Kupiliśmy po prostu nazwę pociągu, który jedzie szybciej niż nasze dotychczasowe pociągi, ale <laughs> nie, właśnie.
Jedzie szybciej niż się nazywa.
Nie wzięliśmy tego właściwego Pendolino, co ma się rozpędzać do tych super szybkości.
Tak.
Wzięliśmy po prostu pociąg marki Pendolino. Ale przecinanie wstęg było.
Tory są złe. Tak. Było. Zdjęcia były.
Wszyscy się cieszyli, ale nikt nie doczytał szczegółów.
Zdjęcia były, porobiliśmy i fajrant.
Jest sukces.
Tak. Można wydawać. Nie swoje to można wydawać.
Nie swoje zawsze można dobrze wydawać.
Więc tak, tory były złe, szyny były złe, podwozie też było złe. Niewykluczone, że Leo Express jeszcze w roku 26 zacznie obsługiwać...
Nie. To nie to, że to tory były niedostosowane do pociągu po prostu.
Tak?
Pociąg był dobry.
Też, tak. Zacznie obsługiwać łącznie 5 tras w Polsce. Poza wspomnianą Kraków-Warszawa, także Warszawa-Trójmiasto, Warszawa-Poznań, Warszawa-Kielce, Ostrawa-Praga oraz Warszawa-Katowice, Ostrawa-Wiedeń. Czyli z Warszawy do Wiednia można będzie sobie szybciej i taniej przejechać niż obecnie z przesiadkami lub samochodem, bo wiadomo, paliwo mamy drogie.
Tak. A jeszcze do strefy czystego transportu się nie wiedzie czasami, więc może lepiej rzeczywiście koleją.
Tak. Ty, faktycznie nie wjadę do Krakowa.
No nie wiedziesz do Krakowa.
Ale mam peron na wsi, więc...
To jak ty wjedziesz do pociąg, będziesz musiał pojechać taksówką na dworzec.
Tak. Nie no, pojadę do siebie na wieś, tam wsiądę w pociąg i ewentualnie pojadę do Krakowa, żeby w Krakowie się przesiąść.
A,
Tak, także mam już jedną przesiadkę.
tak. Tak.
Ale jeżeli chodzi o jakieś skutki, to PKP PLK będzie miało faktyczną konkurencję w końcu na polskich torach, drogach.
W drogach.
Na polskich drogach będzie miał konkurencję.
<laughs> Nie no, torach.
Tak, więc może coś się w końcu zmieni z tymi cenami, które idą ciągle w górę.
<laughs> Sorry.
A propos cen w górę, Kraków znowu chce podnosić ceny biletowe. Tak, abstrahując.
Studnia bez dna. Może i mamy drogą komunikację, ale za to nie możemy kupić biletów za gotówkę.
Tak.
No co zrobisz? Nic nie zrobisz.
No nie pojedziesz komunikacją, jak nie masz aplikacji.
Tak. Tutaj jeszcze odnośnie kolei. Tego tu nie ma, więc będę jechał z głowy. Od niedawna, to znaczy od 31 sierpnia, ruszyło bezpośrednie połączenie kolejowe Kolei Śląskich z Częstochowy do Krakowa Płaszowa dokładnie, więc z Krakowa można sobie jechać na spokojnie bezpośrednio pociągiem na pielgrzymkę do Częstochowy.
Co polecamy?
I tak, i pociąg kursuje tam bodajże 2 albo 4 razy dziennie, więc... A to się jedzie tylko półtorej godziny w jedną stronę, także pociągiem jest szybciej, nawet taniej. No i Koleje Śląskie, no to tam akurat mają ten tabor nawet przyzwoity, więc ogólnie polecamy korzystać z dobrodziejstw kolei.
Mhm. Tak, czasami zwłaszcza są zniżki różne tam dla emerytów, rencistów, dla dzieci.
Tak. I jest szybciej niż samochodem czasami, jeżeli chodzi o dojazdy z Krakowa do Krakowa od nas.
Tak. Jak się samemu jedzie, to na pewno taniej wyjdzie niż samochodem.
Tak. Więc możemy jechać sobie z Krakowa na pielgrzymkę do Częstochowy i tym religijnym akcentem kończymy. Zapraszamy Was na nasze poprzednie, jak i przyszłe podcasty i zapraszamy też na nasze social media. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.